La Cumparsita.
E, proszę Państwa, jaskółki wysoko latają. Witam Państwa bardzo serdecznie. Kolejny odcinek Ludzie Kultury realizowany przez Miejski Dom Kultury w Częstochowie. Dziś z prawdziwą przyjemnością zapraszam Państwa do krainy muzyki, no też literatury i, i no i nie wiem czego jeszcze, to się dowiemy w trakcie rozmowy, ponieważ gościem moim i Państwa Maciek Kor. Cześć Maciuś.
Cześć, Wojtku.
E, <laughs> Proszę Państwa, tak, spirala się dymi, spryskaliśmy się ofem. Komary, jak to było w, w filmie Hydrozagadka, rypią.
Rypią.
No ale mam nadzieję, że uda nam się raz, że przed deszczem, a te komary jakoś zwalczymy.
Patrz, patrz, patrz.
No, bardzo, ale to jest nieprawda, bo jak jaskółki wysoko latają, to wcale nie znaczy, że nie będzie padać. Maciuś, to jest taki cykl, w którym ja pokazuję ludzi, którzy coś robią fajnego, którzy są w jakiś sposób związani z Częstochową. My dzisiejszy materiał nagrywamy we Mstowie.
Tak.
No ale tak, Częstochowianin?
Urodziłem się w Częstochowie, ale czuję się mstowianinem, tu mieszkam.
Mhm.
Przez, miałem epizod, że siedem lat mieszkałem w Częstochowie, no ale niedawno się znowu przeprowadziłem do Mstowa.
Mhm. Aha. O, i mama Lunie, tak?
Tu lunie, tu lunie.
Nie, nie nagramy tego.
Obyście nagrali czekoladki.
O, i proszę, proszę, i pyszne czekoladki zostały dostarczone na plan.
O, dobra.
Bardzo dziękujemy.
Dobra.
Tu jak coś, to żeby wsunąć je.
Dobra. <laughs> Niech będą.
Mhm. E, e, urodziłeś się w Częstochowie, ale przeprowadziłeś się do Mstowa, tak? Szkoła średnia.
Znaczy, znaczy nie, jestem, urodziłem się w Częstochowie, po prostu w szpitalu o to mi chodzi, a tak to jestem od dziecka, mieszkam tu w tym domu wybudowanym własnymi rękami przez dziadka mojego.
No, a to cały czas. Mhm.
Ten dom został przez dziadka wybudowany.
Aha, czyli. No super. E, szkoła średnia?
Eee,
Traugut.
mama za mnie odpowiada. <laughs> Traugut.
Mhm.
Studia, Politechnika, <laughs> informatyka, programowanie.
Ja nic nie będę mówił, bo że z moją mamą zrobił wywiad.
No nie, no już wiesz.
<laughs>
Pedagogika, inny kierunek pedagogika jeszcze.
Mama chciała być chyba w kamerze.
No i będzie. E, Traugut.
Tak, liceum, tak.
Mhm. W ogóle jakiś nauczyciel, który ci w ogóle tak utkwił najbardziej, jakbyś powiedział, żeby pierwsze skojarzenie Traugut, to o kim byś powiedział?
Powiedziałbym o pani, która przygotowała mnie, żeby dostać się w ogóle do Traugutta, bo były takie kursy przygotowawcze prowadzone przed dostaniem się i to była pani, pani Barańska.
Mhm.
Jak już przyszedłem, kilka miesięcy później dostałem się i, i zacząłem się uczyć w Traugutcie, ona już przestała uczyć, bo odeszła na emeryturę.
Mhm.
To były jej ostatnie miesiące, kiedy przygotowywała nowy nabór uczniów.
Mhm.
Najmilej ją wspominam. Miała taką, tak prosto tłumaczyła rzeczy, które ja wtedy nie rozumiałem z tej matematyki też w ogóle, no Najmilej wspominam panią, która przygotowywała nas do Traugutta, naprawdę.
Mhm. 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 No i co? No i mama mówi, że co, że potem Politechnika, tak? Informatyka.
Chciałem iść na kulturoznawstwo i na bibliotekoznawstwo. Chciałem do Katowic, do Krakowa, trochę też wyrwać się może stąd.
No. Tak, tak.
No ale różne względy też rodzinne i w ogóle zadecydowały, że tu zostałem w Częstochowie. I
Ja, ja ci powiem, że ja miałem także sytuację ekonomiczna, jak gdyby moich rodziców nie, nie pozwalała studiować gdzie indziej, nie?
też ekonomiczna, też dokładnie, ekonomiczna. No to u mnie podobnie było też.
No. Także też musiałem studiować w Częstochowie, aczkolwiek no filologia polska nie narzekam.
Nie ma na co narzekać.
E, No i co, e, po tej informatyce co pracowałeś w zawodzie jako informatyk? Jak to?
Wiesz co, na piątym roku studiów, tutaj niedaleko jest y, Gminny Ośrodek Kultury.
Mhm.
Zacząłem tutaj, będąc na piątym roku studiów, pracować jako animator kultury y, w Ośrodku Kultury w Goku.
Mhm.
W Częstochowie M D K w, w gminie, w gminie Gok.
Tak, tak. Goki. Mhm.
Goki. No i byłem, byłem informatykiem, palaczem, bibliotekarzem, malarzem, kotłownym, wszystko, wszystko, wszystko się robi jak tak, no nie?
Wszystko.
I pracowałem na chyba na jedną siódmą etatu, ale spędzałem tam tyle czasu, że już myślałem, że w ogóle tam będę pracował. No ale co, później, później pojechałem jako animator na wakacje i złożyłem jedno C V w zasadzie po studiach do, do, do T R W. Do T R W złożyłem no jako informatyk, bo skończyłem tę informatykę jeszcze jako programista i pamiętam, że byłem na, na tym obozie, byłem dokładnie nad morzem, chodziłem z dzieciakami, z którymi się opiekowałem i miałem przy sobie pierwszą komórkę, którą musiałem kupić.
Mhm.
Ja nigdy nie chciałem mieć komórki i musiałem ją kupić jako opiekun dzieciaków nad morzem, jak byłem.
No, no.
I zadzwonili do mnie akurat z tego T R W, że tak, jesteśmy zainteresowani, żeby pan przyszedł na rozmowę. No, no i akurat to był piątek, w poniedziałek już byłem w Mstowie tu z powrotem, no to poszedłem na tę rozmowę.
Mhm.
Dwa tygodnie później dowiedziałem się, że, że, no, że chcą, żebym przyszedł na staż. Staż trzymiesięczny przedłużył się na sześciomiesięczny, przedłużył się na dziewięciomiesięczny.
Mhm.
Rok pierwszy też, zmiana umowy, no i teraz już pracuję tam od dwunastu lat w tym korpo i tak się zasiedziałem, powiem Ci, że
Mhm. Czyli jesteś pracownikiem T R W.
jestem informatykiem w dziale jakości, w dziale jakości.
Kim
Nie jestem w dziale informatycznym stricte, tak.
Rozumiem. No ale myśmy się nie spotkali tutaj po to, żeby rozmawiać o T R W, tylko, tylko, <laughs> tylko spotkaliśmy się po to, żeby porozmawiać o muzyce.
I bardzo dobrze.
Ty jesteś osobą, która na, no, przeze mnie ewidentnie jest kojarzona z zespołem Animal Liberty.
Oj, jak mi miło. To jest mój kochany zespół, który już dawno nie istnieje. O ja, o ja.
Dawno nie istnieje. Raz z racji gatunku, jaki uprawiał, gdzie słabość olbrzymia do tego stylu. Dwa, że mm, bardzo fajnie ta kapela grała i no to, to, był, to było twoje dziecko w dużej mierze?
Dołączyłem dopiero od drugiej czy trzeciej próby.
Mhm.
Dzieckiem, założył to perkusista nasz, Maciek Dziagacz.
No, no. No, no.
No ale jak gdyby zaliczałem się do tego takiego podstawowego składu, czyli, wokal, czyli wokalista nasz gitarzysta Rafał, ja na klawiszach, no i perkusista Maciek.
Mhm. Mhm.
To był taki skład założycielski, można powiedzieć. A później sobie się na gitarze, na klawisza, na, na gitarze, na drugiej gitarze, na basie przede wszystkim.
Mhm.
I zawsze, zawsze mi się wydaje, że dan, Dany zespół, jeżeli nie ma szczęścia, to ma problem z jakimś jednym instrumentem, tak to można powiedzieć. Na przykład z, z gitarą, wymieniają się gitarzyści, to u nas było tak z basem, no nie mogliśmy znaleźć dobrego, znaczy w sensie tak nie utrzymywali się ci basiści przy Animie Liberty.
Mhm. Tak. No, no, no.
I to był też jeden z problemów, że żeśmy zawiesili działalność tak naprawdę.
Mhm. Który to był rok?
Założyliśmy w dwa tysiące czwartym i działaliśmy kilka lat. Nie pamiętam już, pięć, sześć.
Kilka, no. No, ja, ja pamiętam, bo no, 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 no.
Na Wośpach zagraliśmy kilku, urodziny robiliśmy właśnie w T F P właśnie zrobiliśmy, to było, to były świetne te urodziny w teatrze, po prostu naprawdę jak żeśmy się cieszyli, Maciek to, Maciek uwielbiał Pidżamę Porno wtedy, ja też i tak żeśmy stwierdzili, a zróbmy jak Pidżama Porno robiła te swoje słynne urodziny, zróbmy i zapraszajmy gości, zaprosiliśmy wtedy Koniec Świata, no Panika wtedy zespół punkowy częstochowy, który zawiesił działalność, zawsze żeśmy ich zapraszali, oni specjalnie się reaktywowali, żeby na tych urodzinach z nami zagrać w ogóle.
O, w teatrze. No, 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 no. <laughs> No, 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 no. Tak, tak. Mhm. Zagrać.
Elvis, pozdrawiam Elvisa.
Tam, e, ta muzyka w twoim życiu od którego roku się zaczęła? No bo ty grasz na kilku instrumentach, ty nie jesteś kojarzony tylko i wyłącznie no, no, z klawiszami.
Z klawiszami. No bo jeszcze na basie teraz gram z, z Piotrkiem Najzapem, gramy w Eksperymentalu i, te, i w, w dubach teraz tam w systemie, to na, na bas przeję, przejąłem bas jak gdyby, no nie?
No, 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 no. Mhm.
Yy. Wiesz co?
Co to była szkoła muzyczna, ognisko muzyczne, coś?
Nie, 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 nie. Ja tutaj w podstawówce kiedyś yy, już chyba nieżyjący nauczyciel muzyki zrobił taki nabór dla dzieciaków, że jak gdyby, żeby sprawdzić, czy ktoś ma predyspozycję.
No.
Ja strasznie chciałem grać na gitarze. Mi się od zawsze podobała gitara, wszystkie piosenki do anime i w ogóle, no to powstawały na gitarze komponowane i wiesz, i większość.
Tak. No bo teksty też ty, nie?
Y, muzykę to wspólnie w sumie robiliśmy, ale teksty ja pisałem, tak, tak.
Mhm.
Y, I, i ja chciałem na tej gitarze i pamiętam, że ten nauczyciel, jak przyszedłem na pierwszą lekcję, powiedział mi, no nie, nie, ty masz za duże ręce, za duże dłonie na gitarę, tak naprawdę, ty to masz taki rozstaw, że na pianino. I ja mówię, no dobra, no nie. I chyba po dwóch tygodniach przestałem na tym pianinie, bo mi się w ogóle to pianino nie podobało, no nie, w ogóle.
No, no.
No bo nie, ja chciałem na tej gitarze, no nie.
<laughs>
I pamiętam, że pierwszą gitarę, no muszę się teraz przyznać, taka mała spowiedź, to, to zajumałem z kościoła, tak naprawdę. W sensie, że należałem do K S M-u.
Ojej. Mhm.
Należałem do K S M-u i mieliśmy spotkania, graliśmy, wiesz, graliśmy dużo, dużo muzyki kościelnej i w ogóle. I kiedyś mieliśmy po prostu w kościele mieliśmy imprezę i ktoś wyrzucił tą gitarę przez okno z drugiego piętra. Po prostu, ktoś ją wyrzucił gitarę. Ja ją po prostu wziąłem, poszedłem tam, ona była złamana, no i stwierdziłem, że nikomu już się nie przyda złamana gitara.
Mhm.
Wsadziłem w domu wimadło, skleiłem wikolem i w ogóle i mam cały czas tu w domu tą gitarę w ogóle sklejoną, na której potem przez całe życie komponowałem i grałem. Tą taką tego. Ja ją później chciałem oddać do kościoła, nikt jej nie chciał już z powrotem tak naprawdę.
Mhm. Super.
Także, no, a pod koniec, jeszcze ci powiem, bo ten, pod koniec podstawówki uczyłem się u Bartosza Szarańca, który jest chyba w tym, on jest cały czas chyba założycielem i nauczycielem w, w, w częstochowskiej szkole Yamaha.
Mhm. Tak, rozmawiałem z nim.
I y, wiem, bo widziałem u ciebie jeden ten właśnie.
No, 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 no.
I tylko, że on miał taki nietypowy styl uczenia na, na klawiszach, bo y, były ta, są takie zeszyty Zagraj to sam.
Mhm.
Tam masz, wiesz, piosenki polskie i niepolskie, rozpisane akordy i wszystko. I tam jest podane tak, tempo, Jakim styl masz ustawić na klawiszach, że na przykład country w tempie osiemdziesiąt pięć, włączasz to country, ono sobie leci, tu gra i tu tak, tu prawą ręką uczyłem się grać melodii, a tu tylko zmieniałem o, jednym palcem albo tego akordy.
Mhm.
I tak naprawdę ja się nie nauczyłem grać lewą ręką i ja po prostu mam taki niedosyt, że ja nie potrafię grać, bo ja nie umiem grać w ogóle lewą ręką na pianinie. Mi się ciężko gra lewą ręką, ja nie umiem.
Mhm.
I przez to jak gdyby
No ale zobacz, jak gdyby cały, no ale cały czas ta muzyka gdzieś w tym, w tym życiu ci towarzyszy, nie?
dyskwalifikujemy to.
Nie, nie jesteś takim facetem, który y, zakończył, nie wiem, nazwijmy to karierę tam, czy ro, robienie zespołu i odstawił muzykę do kąta.
No nie, nie, nie.
Jest cały czas, nie?
Co dziwne, ta muzyka u nas u, tu w domu nigdy nie było muzyki.
Mhm.
Jak była to w radio. Nikt nigdy nie słuchał, nie interesował się muzyką.
No, no.
No, no inne tutaj, inne były takie, wiesz, zainteresowania, bardziej ziemne, rolne.
Mhm. A w rodzinie, a w rodzinie ktoś grał?
Nie, nigdy nikt.
Nie, czyli ty jesteś pierwszy.
Jestem.
Żelazne pytanie. Jaki jest twój y, stosunek do Częstochowy? Jak ty postrzegasz to miasto?
Bardzo lubię to miasto.
Tak?
Tak. Kilka, kilkakrotnie myślałem o tym, żeby, żeby gdzieś się może przenieść.
Mhm.
Właśnie przed studiami myślałem, żeby, żeby, żeby zmienić to miasto i w ogóle. Ale lubię Częstochowę. Ba-, znaczy lubię Częstochowę, to ciężko. Po prostu poznałem tutaj dużo świetnych osób.
Ludzie, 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 ludzie.
Ludzie, ludzie.
To jest to, co ciągnie, nie?
Po prostu ludzie. No jak się przeprowadziłem do Częstochowy, to gdzieś miałem taki, jak to trochę tak uciekłem z, z domu i stąd, tak miałem taki okres szwendania się po Częstochowie.
Mhm.
Specjalnie nocą chodziłem po najciemniejszych bramach, robiłem zdjęcia, krótka, mała, inne tego, wszystkie ulice i po prostu gdyby szukałem guza tak naprawdę, no nie?
No, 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 no.
I miałem taki, chciałem zeksplorować tą Częstochowę od najciemniejszej bramy, żeby wejść na Jasną Górę w taki kąt, gdzie nikt nigdzie nie wszedł, po prostu wszędzie.
Mhm.
Chciałem po prostu, znaczy miałem plan i cały czas mam napisane książki o Częstochowie, taką podróż, Odyseję przez Częstochowę.
Mhm.
I chciałem ją, wiesz, od, od naj, naj, takiej najciemniejszej piwnicy po szczyt na Jasnej Górze, gdzie kiedyś jak byłem dzieckiem byłem i widziałem, obserwowałem całą Częstochowę jako dziecko, teraz już jest zamknięte, tam nie możesz tak wysoko wejść, a kiedyś było, kiedyś mogłeś stamtąd, no nie?
Aha. Aha. Tak, tak, tak.
I zresztą miała się kończyć w Częstochowie ta powieść, pod Częst-, pod Jasną Górą, w takim tajnym, w tajnym basenie kanoników.
No, no. <laughs>
<laughs> Zobaczymy, może, może się uda, może się uda.
No nieźle, no słuchaj. Ym, muzyka, fotografia, literatura. Co jeszcze? Wystarczy chyba, nie?
Nie wiem. Wiesz co? Bardzo... O, przy okazji podziękuję Magdzie Fiołek, bo przez, dzięki niej, dzięki niej po prostu, w zasadzie nie wiem dlaczego o mnie pomyślała, ale yy, stworzyłem muzykę do tego, do filmu, który był o, o Talarze.
No.
Do ludzi wróciłem, co Adaś Adlich nakręcił ten film.
No, no, no. No, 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 no.
Przepiękny według film, bo w ogóle tam Henryk Talar takie piękne rzeczy mówił, po prostu ciężkie, ale piękne.
Mhm.
O ludziach i w ogóle o tym, jak mu się tu pracowało, o tym okresie.
Aha. Czyli muzyka filmowa.
Ja bardzo bym chciał robić muzykę filmową i teraz mamy w planie z Marleyem z powrotem wrócić do Taperek. To jest moje po prostu marzenie, żeby w O K F-ie zaprosić ludzi Żeby na dzień dobry było, było wino czy cokolwiek, żeby ludzie sobie weszli.
Mhm. Mhm.
Jak dawniej, w latach tysiąc dziewięćset dziesięć do tysiąc dziewięćset trzydzieści, kiedy był okres kina niemego, a my jako taperzy z prawej strony tam przy ekranie w O K F-ie po prostu będziemy grali muzykę do niemych filmów.
Tak.
Ja już po prostu nawet wybrałem kilka tych filmów, tylko musimy teraz z Malejem znaleźć czas, dogadać się, czy w O K F-ie będą chcieli, po prostu zrobić muzykę do niemych filmów na żywo.
Proszę.
To mnie tak kręci.
E, wywiady nie mogą być za długie, poza tym zaczyna padać deszcz, a ja patrzę na sprzęt, który tu stoi.
Tak. O ja, no tak.
Czego... Nie, nie, wytrzymaj jeszcze chwilę. Czego życzyć?
Siły w realizacji wszystkich planów. Bardzo bym chciał.
Z kim powinienem porozmawiać, a z kim nie rozmawiałem?
Wydaje mi się, że nie rozmawiałeś z Pauliną Paluch.
Nie rozmawiałem. Tak? Umówisz mnie?
Dzisiaj nawet to zrobię.
Dobra. <laughs> Proszę Państwa, przepraszamy, że tak krótko, ale naprawdę zaczyna padać.
Dobra.
Przy beczce na deszczówce, przy jagodach, tak, przy malinach, ekologicznie, w Mstowie, w deszczu.
Warto zbierać deszczówkę.
Gościem moim i Państwa muzyk, informatyk, literat, fotograf i Bóg wie jeszcze co, Maciek Kor. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dzięki, Wojtek.
<laughs> Machamy tam. I lecę wyłączyć te kamery.
Ja tą wyłączę może.
A, nie, nie, już.